Nowe wiadomości, sytuacja jest napięta. Nie ma już zwykłych ludzi, są tylko zwierzęta. Nowe wiadomości, nowe wiadomości, nowe wiadomości.
Najważniejsza powinna być twoja głowa, a nie ręka, dupa i noga.
Dzisiaj wtorek, witam Państwa na monitorze eurotycznym. Mieliśmy trochę przerwy, bo Paweł się ożenił i musiał wyjechać z żoną.
Musiałem.
Musiał. Musiał, w Zakopanem byłeś.
W Zakopanem byłem.
I co tam z Zakopanego, Paweł?
Wiesz co, nie, nie... Męczyłem się, prawdę mówiąc, jest gorąco, trudno się jeździ, o tym będę mówił, bo to też na szczęście moi koledzy...
Męczyłeś się z gorąca, bo oczywiście nie męczyłeś się z żoną.
Nie, nie, absolutnie. Męczyłem się w podróży, jeździłem, naprawdę jechałem sto godzin yy, i po tych nowo zbudowanych autostradach korzystałem z pociągów, yy, tych pierwszorzędnie mknących między Krakowem a Warszawą, yy, ekspresowych pociągów, które są bardzo drogie, droższe niż były przed euro.
Małgosia będzie słuchać.
Yy, niestety wolniejsze.
No, teraz będzie nowa nowinka techniczna, nowa nowinka techniczna. Gazeta Wyborcza, która chyba wzięła pieniądze od T-Mobile, reklamuje nową usługę T-Mobile'a, czyli że będzie można telefonem płacić jak kartą kredytową zbliżeniową. I
Usługa taka nowa nie jest, nie, to, to faktycznie Wyborcza wzięła pieniądze, bo ta usługa nie jest nowa, to jest usługa dosyć powszechna już od dziesięciu lat, ona jest powszechna w Europie. W Polsce były...
nie, no twierdzą, twierd, nie, twierdzą człowieku, no chyba, chyba wierzymy jakoś w Gazecie Wyborczej.
O, twierdzą, twierdzą, że Tusk jest uczciwy, nie, to Wyborcza twierdzi różne rzeczy.
<laughs> Nie, oni twierdzą, że Deutsche Telekom wprowadza tą usługę w Niemczech dopiero w dwa tysiące trzynastym roku, a u nas już wprowadził.
No w Londynie można sobie zapłacić komórką.
Ale być może nie, nie, nie oferuje tego Deutsche Telekom.
No, który zapłacił Wyborczej.
A, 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 in, <laughs> a inny operator w Wyborczej tam zapłacić nie chciał pewnie. Z innych ciekawostek Wyborczej, ja może tak szybko się prześliznę, to tak. Jest płyta bardzo dobra Alosza Awdiejewa. Polec, nie polecam Wyborczej, ale Aloszę polecam.
Będziecie mieli okazję skubnąć, skubnąć płytę.
Tak, skupnąć albo na tych, na tych stolikach tam takie potem za złotówkę, takie z odzysku tam, co to tam kradną w hurtowniach.
Na tych stolikach, tak, za, za złotówkę można, tak.
<laughs> Wiesz, nie, Gazeta Wyborcza później może puszcza to jakimś kantem, jak, jak nie zejdzie gazeta. Przedłużono śledztwo w sprawie Ziętary. Pamiętasz pewnie takiego dziennikarza?
Tak. Tak. Znaleziono ciało, które być może jest jego ciałem.
No więc
Mówi o tym ulica.
tak, W maju prokuratura weryfikowała informację o, o ukryciu zwłok Ziętary pod Poznaniem. Ciała nie odnaleziono, pisze Gazeta Wyborcza, czyli się pokłóciłeś z Gazetą Wyborczą. Natomiast śledztwo w sprawie zabójstwa zaginionego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku dziennikarza Jarosława Ziętary zostało przedłużone do końca października, poinformował rzecznik prokuratury apelacyjnej w Krakowie Piotr Kosmaty. Jarosław Ziętara był dziennikarzem śledczym Gazety Poznańskiej, wcześniej także Wprost Gazety Wyborczej i przed dwudziestu laty zginął w drodze do pracy. To pamiętasz, jaką sprawą się wtedy zajmował?
Zaginął. On się zajmował prywatyzacjami generalnie.
O, zaginął.
Nie pamiętam dokładnie teraz czym, ale...
No. No to wiesz, no to jakby można się domyśleć, dlaczego zaginął. Cie-, ciekawa informacja, wyspa sprzed tysiąclecia, archeolodzy Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu odkryli na jeziorze Paklicko Wielkie koło Nowego Dworku w Lubuskim pozostałość sztucznej wyspy z osiemnastego, z ósmego i dziewiątego wieku. To jest jakaś taka pierwsza odkryta wyspa, która jest w ten sposób budowana na palach. Na palach. I wiesz co, jeszcze zamknę ten smutny moment, kiedy siedzę nad Gazetą Wyborczą, w której nic nie ma, ponieważ rozśmieszył mnie profesor Wojciech Sadurski.
Zamknij.
Przepis na krętactwo i tutaj Wojciech Sadurski, polemizując, polemizując z posłem Żałkiem z P O, <laughs> napisał bardzo ciekawą rzecz. Otóż według Sadurskiego z punktu widzenia prawa między... No, chodzi tutaj o e, kwestię podpisania konwencji Rady Europy o, o, o zapobieganiu przemocy domowej i jej ratyfikacji. To jest ta konwencja, co to chcą otworzyć furtkę tym wszystkim debilom, e, w, tak, homosiom i tak dalej, a, a wszystko to, to, tak, to, tą furteczkę chcą otworzyć niby pod płaszczykiem, że ma to zapobiegać przemocy względem kobiet, prawda?
Mhm. No, generalnie wiem. Manipulują członkami pod płaszczykiem.
Tak, manipulują członkami pod płaszczykiem. Otóż Sadurski stwierdzi, że już samo, że ratyfikacja to jest jedno, ale już samo podpisanie umowy przez rząd nakłada na Polskę obowiązki.
O!
Wyobraź sobie. Zgodnie z artykułem osiemnastym Konwencji Wiedeńskiej z sześćdziesiątego dziewiątego roku o prawie traktowanym, traktatowym państwo podpisawszy konwencję musi powstrzymać się od działań podważających treść i cel traktatu. I według y, Sadurskiego to bezpośrednio musi prowadzić do ratyfikacji.
O, on się powołuje na stary przepis, nie, to...
Dlate, dlatego, dlatego, że y, Czytając Sadurskiego można odnieść wrażenie, że w państwie w, taki, w tym momencie już powinna się skończyć dyskusja nad tym, bo wszelka, bo wszelka publiczna dyskusja yy, podważa, tak.
Ale to wiesz, szukając, szukając tej argumentacji, wszyscy mieszkańcy Warmii powinni być zwolnieni z płatności za autostrady, dlatego że zgodnie z umową między yy, stolicą biskupów <laughs> warmińskich a Rzeczpospolitą, której tak naprawdę nikt nie skasował, przejazd mieszkańców Warmii przez tereny Rzeczpospolitej jest darmowy.
A, no to okej. No. Macie dobrze.
A Mazur nie.
Macie dobrze Warmiacy, ale oni tam mają jakąś autostradę, za którą musieliby płacić.
Nie skąd? Nie. Ale jest kawałek autostrady gdzieś w Polsce, podobno.
No i aha, jest do Trybunału Konstytucyjnego trafiła kolejna skarga na billingowanie, czyli na inwigilację, tym razem nie złożona przez Rzecznika Praw Obywatelskich, bo takich skarg już kilka trafiło, ale przez prokuratora generalnego, więc wszystkie te sprawy zostały połączone. Może być bardzo ciekawie. W niniejszym gazetę można wyrzucić. Jakbyście nie chcieli, chcieli kupować ją czy coś, to nie kupujcie, ale można sobie wyciągnąć przepisy. Tam, te, jak to jest, Carcinka to zbiera. To jest, jak to się nazywa? Palce lizać. A przepisy zawsze warto tam podprowadzić. Tak?
Bez względu na to, czy myślicie o jedzeniu, czy o Mariol, o Carcince, palce lizać. Tomek, poczekaj, wejdę ci słowo. Ja ci, ja ci zacytuję kogoś, a ty mi powiedz, kto to powiedział i o kim. Takiego rozgar- rozgardiaszu i takiego draństwa jeszcze, jak jest teraz, jeszcze nie było.
No nie wiem.
To powiedział senator Platformy Obywatelskiej. O kim? O rządzie Platformy Obywatelskiej. <laughs> Tak, naprawdę.
Nie.
Mówię to z pełną świadomością, dodał. A podsumował generalnie pomysły rządy i pomysły yy, yy, tego barana Tuska.
No jest to, jest to zdecydowanie najgorszy rząd e, chyba w tej trzeciej R P, a zapowiada się, że będzie jeszcze gorszy.
O, to mnie nie zaskoczyłeś.
<laughs>
ZUS wbija mi nóż w plecy, jeszcze pojadę tytułami. Wiesz co, w ogóle przeglądam ostatnio tabloidy, muszę ci powiedzieć, że tabloidy to jest taki yy, smętny obraz polskiej rzeczywistości. Same tytuły tylko.
Mhm.
ZUS wbija Polakom nóż w plecy.
Nie no, przy, przynajmniej tabloidy mają tytuły, które wszystko mówią, tak.
Pawlak zabierze dzieciom chipsy i kole. Draństwo jakiego nie było. Na grzyby nie pójdziesz. Wiesz dlaczego nie pójdziesz na grzyby?
No.
Bo rząd wymyślił, że sprzeda lasy państwowe. Prywatne.
A to, to my wiemy, że, to, że taki plan już jest od pewnego czasu, tylko że na szczęście do pewnego czasu był torpedowany.
No, no to...
Ale wiesz, wiesz, w Polsce należy sprzedać wszystko jak najszybciej i po jak najtańszej cenie i swoim.
Mhm.
I rząd to realizuje.
O.
Także.
A w fakcie ktoś widać jechał w podobną stronę co ja, czyli gdzieś mniej więcej na południe Polski, podsumował, znaczy zebrał ten kto z faktu, kto napisał Zebrał, zrobił rezumé tego, co, jak się w Polsce jeździ na wakacje, a tak się nie da jeździć, to delikatna opinia, a taka to gehenna, nie urlop. Tak, drodzy Państwo, drodzy ministrowie, drodzy, to gehenna, nie urlop. U, w Polsce wyjechać gdziekolwiek trzeba, żeby wyjechać gdziekolwiek trzeba mieć końskie zdrowie i mocne nerwy. Ja nie mam, dlatego nie odpocząłem na wakacje.
Wiesz, wiesz kto, kto ustala wskaźnik WIBOR teraz?
Obrzydliwość. Kto?
Otóż okazało się, że nasz dziennik zbadał, że stopę WIBOR tak naprawdę ustala szesnastu ludzi z szesnastu największych banków w Polsce i biorą to absolutnie z kapelusza, ponieważ po upadku Lehman Brothers rynek międzybankowy praktycznie przestał funkcjonować. No i wszystkie te, i wszystkie te wiesz, statystyki i te wszystkie dokumenty, w których się powołują na WIBOR, to jest tak, na, ta, tak naprawdę kreatywna księgowość, z którą można zrobić wszystko.
No to jest ściema, ale to... Ale bankowcy się przewrócą, oni chyba doskonale sobie z tego zdają sprawę, że się przewrócą.
I, i WIBOR jest już tak daleko od rynku, że zaczyna po prostu to być aż śmieszne. Na co zwraca uwagę nasz dziennik w bardzo dobrym artykule Małgorzaty Goss. Zresztą Małgorzatę Goss zawsze warto czytać. Trybunał broni matek. Przepis, który odbiera prawo do tak zwanej trzynastki pracownikom korzystającym z urlopów macierzyńskich zwolnień związanych z ciążą i rodzicielstwem, jest niezgodny z konstytucją. Orzekł wczoraj Trybunał Konstytucyjny. I, i bardzo dobrze.
I co z tego?
Doktor Hanna Karp zwraca uwagę na to, że media milczą o dwudziestej jubileuszowej pielgrzymce bardzo bogatej Radia, Radia Maryja, rodziny Radia Maryja na Jasną Górę. Pielgrzymka odbyła się kilka dni temu, w niedzielę. Nikt o tym nie powiedział.
Mhm.
No a w ksiądz Sowa wczoraj jakieś podobno nawet zaczął sobie w e, dywagacje polityczne. Zresztą czemu pani doktor Karp się dziwi? No, no czemu się dziwi? No, no, powinna mieć odrobinę zdrowego rozsądku, żeby przestać liczyć na, na media. No i co tutaj jeszcze? W, jutro rocznica Krwawej Niedzieli, czyli tej z czterdziestego trzeciego roku, w której na Wołyniu U P A, Ukraińcy pod O U N-em zgrupowani w O U N-ie zaatakowali, zaatakowali Polaków modlących się w kościołach.
Której krwawej niedzieli? Aha. Dobrze. Ale w ramach politycznej poprawności nic, nikt o tym nie wspomina.
Nikt o tym nic nie, nie wspomniał.
Chcę jeszcze, wiesz co, to jeszcze z takich poważnych tematów, no oczywiście w, wbrew temu, co ja pisałem kilka lat temu, wbrew temu, co wskazują dokumenty, Tusk stwierdził w prokuraturze, że o tym, że dziesiątego kwietnia do, do, do e, w Katynia, czyli do Smoleńska w dwa tysiące dziesiątym roku wybiera się prezydent Kaczyński, dowiedział się z mediów. No to po prostu absolutnie, no to, to albo baran, albo ten człowiek nie ma zielonego pojęcia, czym zarządza, albo kłamie.
A właśnie, bo wczoraj słyszałem taką radosną wypowiedź, wypowiedź jakiegoś polityka Platformy.
Ja uważam, że kłamie, bo dokumentacja, dokumentacja była prowadzona, zresztą w, w tym moim artykule Gruppenführer Kat wykazałem, że była prowadzona gra operacyjna mająca doprowadzić do tego, żeby, żeby te, te rozdzieleń, do tych rozdzieleń wiz, tej wizyt doszło.
A ktoś wczoraj, drogie,
I to jest udokumentowane, jeżeli chodzi o, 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 o autentyczne kwity, będące także z kancelarii premiera.
więc drogie dzieci, droga młodzieży, wczoraj yy, pan rzecznik rządu wypowiedział w telewizji, sam słyszałem i widziałem to nawet, jak powiedział odnośnie tych kłamstw Tuska, że yy, premier pamiętał inną prawdę. Jak nie będziecie przygotowani w szkole, to pamiętajcie, że pamiętacie inną prawdę. Po prostu.
Pamiętał inną prawdę. No matko jedyna. No tak, tak, tak. Lewica zawsze twierdziła, że prawda jest jak dupa, każdy ma swoją.
No.
To, to, tak. Słuchaj, yy, zadam ci pytanie. Zgadnij, yy, ile i jaką liczbę nieletnich w dwa tysiące jedenastym roku niemieckie urzędy do spraw młodzieży, tak zwane yy, Jugendamty, odebrały, ode, o, odebrały rodzinom, głównie, głównie yy, nie, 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 głównie obcokrajowców.
Mhm. Nie wiem. Polski.
Nie, nie, nie jest powiedziane, że polskich.
Nie wiem.
Otóż słuchajcie, zostało, yy, Jugendamty odebrały w dwa tysiące jedenastym roku trzydzieści osiem tysięcy pięćset dzieci.
Matko Boska.
Wyobrażasz sobie? trzydzieści osiem tysięcy pięćset dzieci yy, yy, niemieckie urzędy odebrały rodzinom. To, to, jest, to jest germanizacja na całego człowieku.
Ale wiesz co, oni zawsze... O, oni już w trzeciej, oni już w trzeciej Rzeszy szli na masówkę, to...
To, to jest, to jest, to jest trzecia Rzesza. Można powiedzieć jasno, że jeżeli tak jest, to rząd niemiecki można zacząć od dzisiaj porównywać z trzecią Rzeszą, jeżeli chodzi o kwestię germanizacji. I, w, i także to nie, to nie są, to nie są wymysły, to, to, to jest statystyka, o której pisze Gazeta Polska. Gazeta Polska jeszcze wspomina o dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, że kataster się zbliża, bo w zaciszach gabinety w podatek Ten przymusowa opłata od wartości nieruchomości, prawda, jest przygotowywana, także niedługo osoby, które się cieszą, że mają jakieś zabezpieczenie na starość, jakiś majątek, jakąś nieruchomość, dom, mieszkanie, się głupio, głupio cieszą, dlatego że będą musiały od tego bulić i być może ten, będą bulić ten podatek na tyle duży, że przestanie im wystarczać z tych, z tych biednych emerytur na to, żeby mieć to mieszkanie.
Mhm. Głupio się cieszą. Rzeczpospolita, Tomek, no.
Ale wiesz co, tak sobie mi przyszło do głowy, czy to czasem nie jest, czy to czasem nie jest taki sposób, żeby zmusić ludzi do tej odwróconej hipoteki.
No to jest sposób po to, żeby zmusić ludzi, ale to było od początku.
Bo, a kto na tym skorzysta? Głównie banki.
Banki, banki skorzystają, banki skorzystają, ale nieraz blogerzy nasi na ekranie, na nowym ekranie pisali o tym, że to jest właśnie presja banków, y, który się, które się dogadały z rządem.
Głównie banki. Mhm.
No to środowiska rządowe i bankowe tak bardzo się przenikają, że tu nie było innego wyjścia. Jest tak silna, żeby wymusić na Polakach tą odwróconą hipotekę. Chodzi o to, żeby za bezcen przejmować nieruchomości.
No, ale to się, to, to się już w pewnym, to się już dzieje na różnych polach, tak?
To się już dzieje, tak.
To się już dzieje na różnych polach. Jest dosyć już rozbudowany system, zresztą ty też o tym pisałeś, wywłaszczania ludzi z, nie, z, z nieruchomości, przejmowania ich nieruchomości pod różnymi pretekstami.
No tak. No właśnie.
Ostatnią rzecz, o której chciałem wspomnieć, a potem tobie już oddam, to jest to, że Gazeta Polska łaskawie zauważyła to, o czym ty pisałeś już w sobotę, czyli o głodówce Michela Marbot z byłego szefa, byłego szefa Malmy.
Z Malmy.
W, no oni się pojawili, oni się pojawili już, prowadzę strajk głodowy.
I co napisali, że jako pierwsi?
Zaraz napiszą, że jako pierwsi, no więc ja przypominam, że, że, że Michel jest bardzo zaprzyjaźniony z Pawłem i, i Paweł, Paweł miał tą informację z pierwszej ręki już w sobotę i mogliście na nowym ekranie przeczytać.
Miałem z pierwszej ręki. Mniej pracy, a rząd zwleka. Mniej pracy. W tym roku bezrobocie dojdzie do czternastu procent, czyli będziemy bić rekordy z, z czasów największego polskiego kryzysu na rynku pracy, czyli wtedy, kiedy Kuroń był ministrem pracy i rozdawał zupę.
A jakaś się ostatnio pojawiła informacja, że w, jakieś ujawniono statystyki, że e, według jakichś badań zachodnich, że w Polsce jest około trzydziestoprocentowe bezrobocie. Czy...
Jest, jest tak naprawdę faktyczne bezrobocie w Polsce jest na dużo wyższym poziomie niż, niż mówią oficjalne publikatory, ale nawet pozostając przy oficjalnych, po prostu jesteśmy w głębokim podkręgosłupiu. Tym bardziej, że firmy ze względu na koszty pracy wolą zatrudniać na czarno.
No pff, jasne, że tak. No, lepiej, za, lepiej mieć zatrudnienie na czarno i pieniądze żywe, niż nie mieć zatrudnienia żadnego. No.
Część prawna gazety tej Rzeczpospolitej naprawdę jest dzisiaj godna tego, żeby ją przekartkować.
Mhm.
Blisko dwa miliony złotych rocznie płacimy na odszkodowania za niesłuszne skazania nieprofesjonalnych sędziów.
I prokuratorów. Forum Obywatelskiego Rozwoju opubliko- opublikowało raport, co tak naprawdę kosztuje nas w wymiarze sprawiedliwości. Kosztuje nas głupota, prywata i, i, i tupet sędziów.
No tak, i chociaż, chociaż raport jest dużo łagodniejszy niż na przykład ja bym go przygotował.
No to ja, <laughs> ja wiem.
<laughs> Natomiast fakt jest taki, że w, bo wiesz, to, że kogoś się bezprawnie skazało, a potem się mu zwraca, płaci jakieś odszkodowanie, to jedno. Ale tak naprawdę to są, ludziom się w ten, w ten sposób łamie e, kręgosłupy.
No ludziom się robi krzywdę, życia się łamie, tak, dokładnie.
No teraz mamy znowu, wiesz, od, od, od półtora tygodnia czy od dwóch tygodni zatrzymanego Bogdana Goczyńskiego, któremu zarzucono, któremu zarzucono, że yy, w policja nie wiedziała, gdzie on jest, tak?
Bogdana.
Tymczasem Bogdan z jednej strony miał kuratora, z drugiej strony funkcjonował pod adresem zamieszkania, który wszędzie podawał.
Z trzeciej strony przychodził do nas w końcu.
Wiem, bo nawet, bo, bo nawet byłem tam zaproszony, ale nie zdążyłem pójść, bo, bo już Bogdana zgar- zgarnęli.
Ja byłem u Bogdana. Byłem u Bogdana Goczyńskiego, ale to do Bogdana Goczyńskiego yy, wrócimy. Czy zmierzamy do tajnych sądów? Pyta yy, na łamach Rzeczpospolitej Jerzy Naumann, warszawski adwokat.
Przecież to się dzieje, no.
Yy, tak, owszem. Ministerstwo proponuje rezygnację z tak zwanych referatów w sprawach odwoławczych. Co tak ni mniej, ni więcej, tylko prowadzi do, do tego, że jawność rozprawy będzie bardzo ograniczona.
To znaczy, co, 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 co chcą zrobić?
Zrezygnować z referatów w sprawach odwoławczych.
No dobrze, ale dlaczego na tym, że rozprawa zaczyna się od sprawozdania sędziego, który zwięźle, jak mówi kodeks postępowania cywilnego, a nieraz dość obszernie przedstawia sam fakty, stan faktyczny sprawy, żądania i stanowiska.
Polega na tym, że
A w sprawach odwoławczych rzeczywiście tam jest sędzia sprawozdawca, który, który, który jakby referuje całą sprawę.
tak.
No tak, ale to, to było solą wokół sędziów od początku, ponieważ jak wiadomo sędzia, nawet jeżeli akt jest dwadzieścia tomów, to sędzia przychodzi przed rozprawą dwadzieścia minut wcześniej i w ciągu tych dwudziestu min- w ciągu tych dwudziestu minut się przygotowuje.
Albo zlecał, jak to...
I w ciągu dwudziestu minut on już po prostu wie, co gdzie jest i jest gotowy prowadzić rozprawę. I jeszcze w międzyczasie zdąży herbatkę wypić. Także, a w sprawach odwoławczych musiał przyjść, żeby, żeby zrobić to, to, to sprawozdanie, to musiał przyjść jeszcze pięć minut wcześniej, żeby odebrać sprawozdanie o, o, od, od aplikanta.
No chyba, że zlecił komuś z zewnątrz, żeby przy, przeczytał, przygotował wyrok i od razu.
A, to ta, tak jak w, w tych sądach, co mówiliśmy, okaz- okazywało się, że sądy płaciły kancelariom na zewnątrz, żeby przygotowywały y, uzasadnienia wyroków, być może także przygotowywali.
Tak. Przepłacały, bo mogły sprzątaczkom płacić.
No w zasadzie tak, przy, tej, przy, przy stanie naszych sądów tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, kto to robił, bo to mo, może sprzątaczka by to zrobiła rzetelnie, wiesz, bo by się przejęła.
No, tak, no. Z ciekawostek.
Być może, prawdopodobnie. Sędziowie rzetelnie tego nie robią. Yy, prawo się w Kalifornii zmieniło.
Nie.
Nie będzie teraz dwo- dwoje rodziców. Ta ustawa wprowadza Kalifornię w dwudziesty pierwszy wiek, powiedział Mark Leno.
O matko. A co będzie teraz?
Yy, otóż yy, rodzina troje.
Troje?
Troje. Dwie lesbijki i facet, który, że tak powiem, dawca nasienia, bądź dwóch pedałów i yy, niewiasta, dawca pochwy.
Matka jeden, matka dwa, ojcie, o, ojciec zero?
Coś w ten deseń, tak, że pełna rodzina to będzie tak naprawdę trójka dorosłych, bądź czwórka i dzieci.
I to jest pełna rodzina.
I to jest pełna rodzina.
Wiesz co, Paweł, już nie czytaj tego, wiesz?
Dobra, <laughs> dobra, dobra.
Ja już mam dosyć.
A wiesz, ile, kwa, kwa, ile par przyjdzie na ślub Kwaśniewskiej?
A tak? A ona za, za, za mąż wychodzi, a, a za, za kogo?
Córki Kwaśniewskiej? No tak deklaruje. Ja jej nie lubię, odkąd ona przy, przyszła do telewizji kiedyś, nie wiem czemu, chciałem obejrzeć coś.
Ale czekaj, która Kwaśniewska?
Młoda Kwaśniewska, młoda, młoda.
Młoda czy stara? A już, już, już węszyłem skandal, no.
Córka wieprza. No widzisz, na dwieście par będzie to wesele. A przyszła do telewizji, kiedyś powiedziała i ja tak oglądałem i myślałem, że może sobie od, odsapnę od absurdów, a Ola Kwaśniewska, patrząc mi w oczy przez kamerę, mówiła, a bo ja mam małe cycki.
No to nie gratulujemy przyszłemu mężowi.
<laughs> Baw się dobrze.
<laughs> Baw się dobrze.